Siema ludzie, z tej strony Rivlo. Witam was na takim oto kozackim przystanku. Mamy ludzi, mamy Maxa, yy, przyjechała Emilka i za chwilę jedziemy w stronę Górczyna do kolejnej Emilki. Bo dzisiaj mamy taki bardzo fajny mały wypad i postanowiłem, że szybkiego vloga też mogę nagrać. Przyszli oni. Mm. Siema. No, Max przyszedł do mnie do chaty i on ogólnie obserwował, jak montuję, a ona teraz przyjechała. Piesek.
Tyle razy pomachałam w tym filmie. Jest bardzo.
Tak, policzymy, ile razy ona pomachała.
Już znowu pokiwałam.
No i tak mówiłem, będziemy jechać po drugą Emilkę. Takim oto sposobem dotarliśmy na nasz kochany Górczyn i będziemy lecieć na tramwaj. Ogólnie ona mu kupiła bilet. Bekowa sytuacja, bo niestety na Górczynie nas oszukano i można płacić tylko kartą.
Ale dostałam swoje dwie dychy.
Ale dostała pieniądze, wyszła na zero, no bo
Wyszłam na zero, ale wolę jak mam na karcie niż nie.
nie wiedzieliśmy, że tutaj potrzeba karty.
Dupa. Nie polecam.
No w sumie wszędzie potrzeba karty, też będę musiał sobie zrobić niedługo. W każdym razie tutaj jest taki rozkład, wiem, że wy go nie widzicie, ale jest. Tutaj są światła i tu się przechodzi. Tam z tyłu jest ten taki fajny tunel ze schodami, co się zjeżdża po nich rowerem. Polecam każdemu, tylko uwaga, bo spaść można. Tutaj piękne tramwaje. Moderus Gamma i Solaris Tramino. Polecam. A teraz będziemy jechać.
<laughs> Boże, co ujęcie machałam. Już nie będę, przepraszam.
Widzowie, dotarliśmy na A W F i otóż okazuje się, że od razu lecimy na autobus. Kompletnie się tego nie spodziewałem. Rzeka. Widzowie, tam jest rzeka. Patrzcie, kogo ja znalazłem.
Nie.
Siema.
Hejka wszystkim.
No ogólnie nie zdążyłem nagrać, ale pojechaliśmy po nią i jedziemy od razu dalej.
Mhm.
Więc fajnie, fajnie.
Do Poznani.
Tak, jedziemy do Posnanii. Nie powiedziałem wam o tym, ale jedziemy. Tak, niespodzianka dla widzów. Zobaczcie w ogóle, jak to jest nisko. Patrzcie, patrzcie, jak nisko jest w autobusach. W ogóle nie pozdrawiam Poznania. Zobaczcie, tutaj mamy kolejną przebudowę.
Stoimy w korku. Skitu, bo zawsze jak ja robię ujęcie, to one machają, nie?
Ej, my już nie jesteśmy stałymi... Um, nie, my już nie jesteśmy widzami, my już jesteśmy vlogerkami.
Blogerka?
To są prawdziwe vlogerki.
Tak.
My już współtworzymy ten kanał.
Dokładnie. I to się nie zmieni przez długi czas. Jesteśmy jedną ekipą.
Tak, dokładnie. Bardzo dobrze. Mam, mam współpracę z nimi.
Podoba widać Poznanie.
Ale w sumie to jesteśmy już pod Poznaniem, więc spoko.
Mogę im pokazać. Patrzcie, to jest duża przebudowa e, w Poznaniu.
No, super.
O, mogę wam dać tak.
Ej, fajne to.
Znowu pomachałam. Ogólnie jest godzina trzynasta czterdzieści dwa.
I jedziemy.
I jedziemy. Będziemy zaraz. Tam jest jeszcze Max, ale Maxa nie widać.
Max, wychyl się trochę, wychyl się.
Zróbmy takie zdjęcie takiego
Do miniaturki. <laughs> Ogólnie pogoda dzisiaj jest fajna, jak przez cały tydzień.
na Mamonie. Czas odbijać galerię.
Patrzcie, to jest tak nisko. Pozdrawiamy pana kierowcę z tysiąc sto szesnaście. Ogólnie zafundował nam bardzo fajną przejażdżkę po dziurach z liftem.
Telepa.
Tutaj w Poznaniu wszędzie przebudowy są, no niestety. Bardzo mi się to nie podoba, wszystko przeryte. Jak zwykle tutaj mamy ich, a tam mamy naszą galerię, cel podróży. Właśnie przejdziemy tam i zaraz będziemy wbijać. Autobusy też lubię. Solaris Urbino drugiej generacji, serio, znalazłem go. Tak, zobaczcie widzowie. Dotarliśmy tutaj, do Poznani. Pierwszy raz będę. Ogólnie ja próbuję im wytłumaczyć, że lepiej jest tracić hajs na rowery niż na ubrania, dlatego kupuję w tańszych galeriach. Bo wolę wywalić hajs, nie wiem, przerzutki, opony i tak dalej, polecam każdemu. Widzowie rowerowej części kanału będą wiedzieli. A tak na poważnie nie no, czasem też można coś kupić, wygląda potężnie ta galeria.
My będziemy wam wybierać, wy wybierajcie nam.
Co my wam mamy wybierać? No nie wiem. Boże.
Na ubrania.
Weź powiedz mi, co wycelujecie, co wycelujecie bardzo?
Tak jak się ubiera.
Chłopie, rozkmina roku.
Ratuj mnie.
Ty mnie ratuj.
Ratujmy się.
Nie no, nie jest jeszcze źle, jeszcze.
Dwójka mężczyzn umarła z wygłodzenia i ze strachu w trakcie wybierania dziewczyn. E, dziewczyn, e, ciuchów dla dziewczyn. Chodź, to my sobie idziemy po prostu na męskie.
No można. Kurwa, bakieta, kupię PlayStation. Pakiet PlayStation? Patrzcie, patrzcie co znalazłem.
Widzicie, gdzie my jesteśmy.
To jest fajne.
Was się nie da zostawić samych.
Ej, ej, jej to pasuje jakby takie.
Ej, bez kitu. Ogólnie jesteśmy tutaj dalej. Dziewczyny nam wybrały stroje. Wybrały nam koszulki, spodnie. To jest taki zestaw, że była y, różowa bluzka i czarne spodnie. Maxowi pasowało i wziął, kupił, ale do mnie różowa bluzka nie pasowała, bo ma zbyt czerwony ryj.
Więc nie wziąłem bluzki, tylko wziąłem same spodnie. O, dokładnie, zobaczcie, to jest taki outfitik. O, taka koszulka była.
No.
Do Maxa fituje idealnie, do mnie niestety nie bardzo. Ale spodnie też wziąłem. Wziąłem spodnie, spoko są.
Takie cargo są te spodnie.
Wziąłem również tego bucket hata, którego wam wcześniej pokazywałem, i wziąłem sobie jeszcze łańcuch. Za chwilę wam to pokażę. Już wyszłyście. Jak było?
Jaka sukienka. Patrz.
Nic nie znalazłyście?
Patrz co na...
Chcecie się pochwalić zakupami teraz?
Kupiłam z białą, zwykłą koszulkę.
Ja białą, zwykłą koszulkę oraz spodnie.
Biała zwykła koszulka. Biała zwykła koszulka oraz spodnie, no spoko.
A to jest taki fotel szefów. A...
Fotel szefa normalnie. Tam jest widok na dół, a tutaj fotel szeficy. No dobra, idziemy. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Ogólnie patrzcie, ten łańcuch jest dużo za mały moim zdaniem. Ten łańcuch śmieszny jest. Ej, spoko to wygląda. Trochę, trochę mały jest. Patrzcie, jaka kurde styluwa, łańcuch przy spodniach. Co ty mi dajesz? Patrzcie, ona mi kolejny outfit wybiera, ale tego nie kupię już, bez przesady. Aż tak mi nie powaliło. Ogarnąłem przedłużenie łańcucha i teraz jest już trochę lepiej. Ogólnie styluwa, którą one wybrały przed chwilą, była bardzo ładna. Tylko że do mnie i do Maxa to kompletnie nie pasuje. Czy ty twierdzisz, że to pasuje?
Gry. Tak, pasowało idealnie, jeden do jeden. Wszyscy, którzy by ich zobaczyli, powiedzieliby, że ładni, tylko oni mają jakieś problemy i nie mają pieniędzy.
No zacznijmy od tego, że nie mam pieniędzy, ale po drugie, gdzie, gdzie ja to będę nosił tak naprawdę? Taka stylowa do mnie nie pasuje. W takiej koszuli no to ani do szkoły, ani na rower. Co nie zmienia faktu, że jest całkiem ładna. Kurde, fajnie. A wy dobrze dobieracie stroje w ogóle. Naprawdę. Nie spodziewałem się tego. Nie mam pojęcia.
Ja bym poszedł zjeść maka, tak, bo jest blisko, dobry.
Tak.
Można zjeść.
Idziemy, idziemy.
Idziemy zjeść maka.
W sumie, w sumie, w sumie, no dobra. Niech będzie. Większe frytki są czy co? Większe frytki i cola.
Ta. Ta.
W sumie za trzy złote. Shake waniliowy, cola.
One już mają jedzenie.
Dobra, cola. Dobra, git. Dodaj do zamówienia.
No dobra, coś szczerze razem.
Dobra, połowa twoja.
Iść.
Nie dziś.
Już zamówienie.
Suma czterdzieści dwa. Przy kasie gotówką i no i dobrze, i gituwa. pięćdziesiąt trzy? Dobra. W ogóle patrzcie, my tutaj jemy.
Jezus.
Woda.
One się wstydzą być nagrywane przy jedzeniu. W sumie to się nie dziwię. Ale w każdym razie zobaczcie, jaki tu jest fajny widok. Jak to zobaczyłem w pierwszej chwili, to mnie aż zagięło. Zobaczcie, tu jest taka fontanna, tam siedzą D J ogólnie, może nie teraz, ale później siedzą. Tutaj mamy tą naszą galerię właśnie dużą. O, widać logo i wszystkie loga. Tutaj mamy taki mały jakby okrąglak. Jest fajnie. Tam w ogóle tramwaje jeżdżą. Często tu na rowerze przejeżdżam koło Poznani, ale w samej nigdy nie byłem. Jest bardzo fajnie.
Max wziął.
Widzowie, widzowie wiedzą, że gruby na jedzą to gruby szczęśliwy, więc gruby musi jeść. Emilka też już wie.
To bardzo dobrze, cieszę się. Tak jak mówiłem, kupiliśmy te spodnie, bo one nam robią outfity. Zrobiły nam outfit w, w H i M-ie i w czymś jeszcze. W Pull and Bearze chyba.
Ale wiatr.
Dobrze mówię? Kupiłem w ogóle Max zestaw, dawno w sumie nie jadłem, ale jest spoko, polecam każdemu. Ja w ogóle lubię ten sos taki o, słodko-kwaśny, a oni lubią śmietankowy.
Team śmietanowy.
Jestem impostorem wśród nich i czuję się niezręcznie z tym. Nie no, śmietanowy też lubię. O, zobaczcie. Moja mama lubi taki. Ja też czasem mogę, ale ten wolę, jest lepszy. No i bardzo dobry.
Czuję się tak niekomfortowo.
Patrzcie, jakie to jest duże. Tramwaj! Tramwaj jedzie. Ej, fajnie, fajnie tutaj. Polecam.
Wypierdalaj się, no. Kurwa, szóstką w piwnicy celu.
Ogólnie to zobaczcie, zjedliśmy. Podobało wam się jedzenie?
Spierdalaj.
Bardzo pyszne, jak to zawsze McDonald's.
Jak to zawsze jedzenie.
Tak, zgadzam się. Tak. Jedzenie bardzo ważny element życia.
Oh my god, jaki ty masz łańcuch przy spodniach.
Czy ty widzisz tą fotowoltaikę?
Ładny łańcuch, nie?
Ile ona kurwa kosztowała?
Ty masz łańcuch.
Kupiłem ten, co mi kazałyście.
Ale to było na szyję, nie?
No był za krótki, dopiero teraz go przedłużyłem. A może teraz będzie dobry, zobaczymy.
Tak. Aha, bo tylko przedłużyłeś tam bransoletkę.
Tak, przedłużyłem go tą bransoletką, bo ja nie ogarniam, jak działa łańcuch. Tak, tak się da. Fajnie tam jest. Widzowie, ogólnie ogarnąłem już, jak działa łańcuch. Założyłem sobie go na szyję i w sumie to wygląda to bekowo, ale jak jest przedłużony, to nie, nie jest taki ciasny, jest luźny. I w sumie spoko to wygląda. Przyszliśmy tutaj na te takie huśtające się krzesełka, bo Emilka chciała zobaczyć, jak to jest. Podoba ci się?
Tak, są.
No też myślę, że są fajne. No ogólnie to są spoko. Polecam w sumie każdemu. Ciekawa sprawa. Jest fajnie. Czy one serio to zrobią? Czy one to zrobią? One serio to zrobią? Tak, one to zrobiły. Nie no, chuj, ja nie zrobię. Ja nie zrobię.
Gruby.
Poczekam, aż będzie mniej. Jak wrażenia?
Dlaczego ty tak
Nagrywa się?
Na głowie?
<laughs>
A ja mam cool spodnie teraz.
Takie tie-dye.
Przesuń się, szybkie przesłuchanie. O kurwa, ten jaki mokry.
Tego się nie spodziewałem.
Jak wrażenia?
No bo my biegłyśmy.
Było, było śmiesznie.
Jak wrażenia?
Było fajnie.
Było super.
Ej, zobaczcie, jesteśmy mokrzy. Po niej prawie nie widać, ale ja trochę przesadziłem, całą koszulkę mam mokrą. To wszystko ocieka.
Ale było fajnie.
Było fajnie. Skoczę na niego, będzie mokry.
Tak.
Co mnie leje, kurwa?
Opryskałem go. Ogólnie Maks mi mówił, nie masz psychy tutaj skoczyć dla kontentu. Ja nie mam psychy, ja nie mam psychy, no i wskoczyłem. Jestem cały mokry. Pozdrawiam. Ogólnie wbiliśmy drugi raz, Jestem, jestem jeszcze bardziej mokry niż jak byłem wcześniej.
A my jesteśmy bardziej...
Cała koszulka dosłownie, widzicie, co się z nią stało. Można by nią myć podłogi. Trochę szkoda, nie przewidziałem tego. Myślałem, że będzie inaczej. W każdym razie my idziemy do tej pani. Tak mi się wydaje. Do ciebie.
Aha! Do mnie.
Tak, idziemy, nie? To fajnie, fajnie. Będziemy szli. Może trochę wyschnę po drodze, może nie. Najwyżej u niej się będę suszył.
Teraz dzieci biorą z nas przykład i chcą to robić.
Tak, teraz dzieci biorą z nas przykład, to chyba nie jest dobry przykład. Chociaż, no wiecie, czego się nie robi dla kontentu. Butów w sumie nie wybrałem, bo nie było nic fajnego. Ale drugi raz już żałuję, bo zaczyna wiać, to zaczyna mi być zimno. Mogło być pięć stopni więcej, ale jest spoko. Widzowie, w ogóle zobaczcie, gdzie ja jestem. Jestem u Emilki, patrzcie, to jest ten sławny pokój. Wy o tym nie wiecie, ale się cieszę, bo mogę zobaczyć go na żywo. Ona zawsze jak gadała, to tą ścianę było widać. Fajnie. O, a tu siedzą oni. Fajnie jest. Tu w ogóle Mituś biega.
Zrób licznik, ile razy pomachałam w tym filmie.
Patrzcie, jaki kozacki piesek. Tak, policzymy, ile razy ona pomachała.
Spadłem.
Mituś. To jest kozacki piesek.
Patrzcie, patrzcie, ja wam zrobię recenzję psa. Mały, przenośny, mieści się do torebki, leciutki i w ogóle patrzcie, jaki jest słodki.
I poręczny. Cześć, taki taki
Cudowny piesek po prostu. Do kieszeni można schować.
Piesek kieszonkowy. Patrzcie, w ogóle ona gra.
Nie! Jak to było?
Ona gra. I to jest ciekawe. Teraz ujęcie w lustrze jak prawdziwy kurde vloger. W ogóle nie wyschłem jeszcze, ale jest spoko. Patrzcie, znowu ikoniczne trio. Zawsze akurat nagrywam, jak oni coś robią. Patrzcie, ja wam miałem mówić.
Jak coś to nie.
To jest ogólnie gamerka, nie? Ona gra w G T A. Ty grasz w G T A.
Załóż to.
Robi fabułę i jestem z niej dumny, bo G T A jest bardzo dobrą grą i w to należy grać. Ja mam założyć czapkę?
Dawaj no.
Zobaczę.
Zobacz.
O kurde, ale mała.
Dla
Właśnie za duża jest.
Źle, źle to wygląda. To znaczy nie, tu jest za wąska na obwód, bo mi do końca głowy nie wchodzi. Ogólnie widzowie, byliśmy u niej w domu. Patrzcie, co ona robi. Byliśmy u niej w domu, ale poszliśmy tutaj właśnie, w takie oto miejsce. O, tam są oni. Znowu machasz. Powiesz coś dobrego?
Fajna karuzela.
Fajna karuzela. Później pokażemy im ubrania?
Fajnie, będzie content. Zacząłeś grać w G T A ostatnio, nie?
Tak.
To się cieszę.
No.
To jest bardzo dobra gra.
Nie kojarzycie?
Zobaczcie widzowie, spotkałem fana na Omegle. Ogólnie on wszedł na mój kanał przed chwilą. On jest moim fanem. Zobaczcie, fajnie.
No, polecam kanał Grubego. Dobre odcinki.
Widzicie? Zdobyłem fana, tak. Będziesz na odcinku następnym. Może nie następnym, ale no, będziesz za parę odcinków. To tam możesz suba dać, to będziesz widział.
Ty, Łukasz, youtubera spotkaliśmy, chodź. No nie wiem, gdzie jest, bo nie byłem tam za dużo razy, ale na zawody czasem tam jeździłem.
Bo ogólnie widzowie nie było co robić, więc z Emilką gadamy na Omegle. Jest spoko.
Dokładnie.
No w pobliżu lotniska Ławicy jest taki tor wyścigowy.
Jest dużo nieodpowiednich rzeczy, ale są też fajni ludzie, z którymi idzie pogadać. Spotkaliśmy teraz mojego fana.
No też.
Tak, na Ome są też nieodpowiednie rzeczy. Patrzcie, jakie tu są kozackie schody. Kiedyś tu przyjadę z pesem zjeżdżać. Widzowie, ogólnie byliśmy na tamtym placu zabaw i poszliśmy na karuzelę. Tu są bardzo mili ludzie, bo tam byli rodzice z dziećmi i pozwolili nam, dużym dzieciom, się pobawić. I ogólnie to się bardzo cieszę, że nam pozwolili się na luzie pobawić i poczekali, aż skończymy. A teraz idziemy znowu do Emilki do domu. Powiedz, co będziemy robić.
Będziemy zamawiać pizzę.
Tak, cieszę się. Gruby to tylko o jedzeniu. Widzowie, w ogóle patrzcie, bekowa sytuacja. Zazwyczaj nie robię vlogów z lustra, ale czasem trzeba zrobić wyjątki. Zobaczcie, co ja kupiłem. W sumie to ten bucket hat. Patrzcie tutaj złego PlayStation. Mama Emilki powiedziała, że wyglądam w tym buckecie jak prawdziwy youtuber. W sumie trochę śmiesznie, pierwszy raz mam na sobie coś takiego, ale nawet fituje. Nie spodziewałem się. Kupiłem taki łańcuch, który tutaj właśnie zmontowaliśmy go tak, jak wam pokazywałem, może służyć jako łańcuch na szyję, ale także do spodni. Do tych spodni akurat nie pasuje, ale do tych krótszych jeansowych czy do innych jest spoko, więc myślę, że się przyda. Trochę drogi był, ale powiedzmy, że może być. Patrzcie, tak ci raperzy, wyglądam groźniej z tym łańcuchem. No i takie kozackie spodnie, to są ogólnie właśnie, zobaczcie. Tutaj mam jedne kieszenie, tutaj mają jeszcze jedną kieszeń i są bardzo fajne, do mnie pasują, fitują, jest fajnie. W ogóle Maks ma takie same spodnie. No i tutaj jesteśmy i tak jak mówiłem, znowu będziemy jeść. Pozdrawiam.
Już znowu pokiwałam.
To będzie już liczne.
Widzowie, przed chwilą leżałem, dobrze się spało ogólnie. Fajnie się śpi. W każdym razie, tak na poważnie.
Nie spałeś, kłamco.
Ale się nie spałem, ale się czuję, jakbym spał, bo tak długo leżałem, że mam wrażenie, jakbym się obudził. W każdym razie, jemy pizzę. Jest bardzo fajnie. Polecam. W ogóle ogarniacie, że to jest średnia? To jest średnia, a jest dość duża. Zobaczcie, to jest średnia, ale jest spoko. No więc będziemy jeść. Zobaczcie, jaki fajny piesek. Naprawdę. On jest kozakiem.
Teraz nie będzie takich fajnych.
A, a tutaj, a tutaj jest pizza. Bo ogólnie mieliśmy nagrać, co one kupiły.
Na co my kupiłyśmy?
Tak.
Ja mam powiedzieć, pokazać?
Możesz powiedzieć.
Uwaga, kupiłam taką koszulkę.
Kupiłam dokładnie taką samą jak mam.
I kupiłam, pokażę na Emilce, w sensie Emilki, ale mam dokładnie identyczną. Za dwadzieścia pięć złotych.
Tak, i spodnie.
Opłacało się. Koszulka H M, tamta pierwsza Pull and Bear, gdyby jakąś dziewczynę zainteresowało.
I spodnie też H M.
Dziewczyna, kogokolwiek nie oceniam jakby.
Szybki haul zakupowy. No więc one kupiły to, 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 to i to, no i jest fajnie. A ja kupiłem to i łańcuch też kupiłem. Ogólnie widzowie, Emilka mnie pomalowała. Ja wyglądam teraz tak źle, że ja wam tego nie pokażę, bo się wstydzę. Ale ona mi normalnie zrobiła makijaż.
Tak.
<laughs> Nie pytajcie. Kiedyś już to zrobiłem, powiedziałem sobie, że w życiu więcej tego nie zrobię. Ale jednak zrobiłem. Maks też został pomalowany, ale też go nie pokażę. One nas pomalowały. Czuję się strasznie dziwnie.
Nie masz pokazać, jak to
Dobra, pokażę na wam na Maxie. Ja nie mam psychy się pokazać w kreskach. Nie mam psychy. Zrobiłem to drugi raz w życiu i więcej tego nie zrobię. On też to zrobił, bo ona kazała i ona też.
Ja sam chciałem. Ja sam chciałem.
Jak coś, to ja tego nie wrzucam, ale ponagrywam, będzie pamiątka. Gdyby to było symetryczne, to by było spoko. Ale jedną część twarzy malowała jedna Emilka, drugą część druga. Dobra widzowie, ja się ogólnie już zmyłem i ogólnie wielki szacunek do dziewczyn, że one się malują, bo to jest, nawet nie wiecie, nie zdajecie sobie sprawy, jakie to jest trudne zmyć to coś. No było ciężko, ale już się ogarnąłem.
Tak jakby...
Założyłem też łańcuch. Maks też się umył, weź się pokaż.
Max też się umył.
Też się umył.
Pierwszy raz od końca postanowił to zrobić.
Skomentujecie jakoś tą sytuację?
Maks się nie myje.
Maks się nie myje? Takie życie.